Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Feo. Właśnie weszliśmy do gry Battlefield 4 w trybie drużynowego deathmatcha na mapie o brzasku. Oczywiście mój ukochany tryb hardcore i pierwszy zgon. Punkty ulepszeń polowych utracone. Weźmy sobie premię do punktów doświadczenia. Przy okazji spawn kill. Masakra. Jest to ten sam serwer co poprzednio. Nic nie zmieniałem. Nie znam tej mapy totalnie, także wybaczcie mój antyskill. Zapowiadam wam, że będzie gorzej niż poprzednio. Ale może coś nam się uda ugrać. Tu jest jeszcze koleś. Ach. Skarha zawsze jest bardzo, bardzo mocny. Jeszcze odpowiem na jedno zasadnicze pytanie, o które pewnie byście pytali. Czy zamierzam kupić Battlefield 4 Premium? Otóż powiem wam szczerze, że raczej tak, jestem bardziej na tak niż na nie. Jeszcze kwestia tego, czy ta gra mi się spodoba, czy generalnie będzie mi się w nią przyjemnie grało, czy po prostu będzie to też siermięga, takiej mało. A ten koleś tam ciągle kampuje. Ale na razie jestem na tak niż na nie. Mogę wam tyle powiedzieć, że jestem aktualnie wyposażony w pierwszy dodatek DLC, czyli China Rising. Chińska nawałnica, chyba jakoś tak się to tłumaczyło. China Rising. Defibrylator. Wstawaj, stary.
Uważaj, to koleś pobiegł. Dobra, poradził sobie z nim. Ale masakra, jak spanikowałem teraz. Efekt paniki wybuchu. Zdominowała mnie panika. Tam gdzieś są. Strzały, strzały, strzały. Słychać ciągle. Gin. Dobra. Snajper chyba, albo shotgun. Jedno z dwóch. O! Tak mi wypierdzieli w twarz. Widzieliście, jak się skrył? Skubaniec. Pierdzielony. A jeszcze chciałbym was zaprosić do oferty Kinguin.pl, gdzie możecie nabyć na Kinguinie. Zbagowało mi się coś znowu. Ta gra ma sporo bugów, musicie wiedzieć. Także to jest normalka, jeśli chodzi o Battlefielda 4, którego możecie nabyć na stronie kinguin.pl. Link podam wam w opisie, gdzie możecie kupić Battlefielda 4 za 96 zł wraz z dodatkiem China Rising. Osobiście polecam ten sklep, jeśli chodzi o kupowanie gier, nie tylko samego Battlefielda, ponieważ tam są same promocje praktycznie. Możecie kupić same klucze do gier, które są bardzo tanie.
衣箱来了，快去拿好。
Dobra, teraz muszę się skupić. Przynajmniej w mniejszym stopniu. Ach, fuck. Spierdzielił. Dodatkowy celownik mechaniczny mi się odblokował, który sobie zamontuję, ponieważ on jest, że tak powiem, w jakimś stopniu pomocniczy.
Zobaczymy, jak on się prezentuje. W miarę fajnie. Nie wiem, czy nie będzie mi przeszkadzał przy strzelaniu. Dekoncentrował. Też tak może być. Coś jeszcze zaraz zobaczymy. Spróbuję sobie postrzelać z niego teraz. I zobaczymy, jak się będzie sprawował. Aha, czyli jest mi zbędny, powiem wam szczerze. Lepszy jest ten z czerwoną kropką. Także laser ACOG, laser powraca. ACOG zupełnie nie pasuje do pukawek na bliski dystans. SAR 21 mi się odblokował. Też niezła broń. Sobie ją kiedyś potestuję. Ale na razie walę z M4, ponieważ jest to moja ulubiona broń. Jeśli chodzi tutaj o karabiny szturmowe. Albo zobaczmy sobie tego Sara, w jaki sposób on tutaj działa na polu bitwy. SAR 21. W kampanii, z tego co wiem, była to bardzo dobra broń. Także w multi powinno być tak samo. Ale jednak nie, bo nawet hitmarkera mi nie zaliczyło. Spróbuję chwilę pograć tą bronią. Zobaczymy, jak się sprawuje. Widzę, że bardzo negatywnie. Ostatni raz. Ostatnie podejście, że tak powiem, na tą broń. Ja przywykłem do M4. I broni podobnych właśnie do samej M4. Daję radę nawet, widzę. Muszę sobie poćwiczyć strzały z niej.
Trzeba będzie trochę potrenować, niż od razu na hardcora walić z niej. No i tak pewnie wrócę do M4. To jest lepsza, bardziej opływowa. Fajnie się z niej strzela. Z mojej M4. Granat. Dobra. Granat zawsze spoko. I chamsko dostałem. Skąd? Nie wiem, skąd oni mają L9, L85A2. A chyba ten koleś ma premium, z tego co mi się zdaje. Bo posiadacze premium mają wcześniejszy dostęp do dodatków DLC.
要扔手雷了！
I przegraliśmy tą rundę niestety. Nie wyszło ci coś z tym granatem. A. Nigdy nie wygram z LMG. Light Machine Gun.
大家注意，发现敌兵！
Skubany, no zawsze szybszy. Zawsze koleś kurde szybszy ode mnie. I przegraliśmy na mapie o brzasku zespołowy deathmatch na chyba 300 ticketów jak wcześniej. Także zobaczymy, co mamy. Trochę punktów na szturmowca. Odblokowaliśmy sobie SAR-21, nową pukawkę na multi, celownik mechaniczny i kilka baretek plus punkty dodatkowe. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Z tego miejsca Was serdecznie pozdrawiam. Dziękuję Wam za to, że wytrwaliście do końca i pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Pa, pa.